Pustelnia Triumfu Niepokalanego Serca Maryi już prawie gotowa. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, ufajmy Panu. Kochani siostry i bracia, drodzy internauci, witam Was bardzo serdecznie. Rozpocząłem to nasze spotkanie jak zwykle od podania tematu. Pustelnia Triumfu Niepokalanego Serca Maryi. Ile razy o niej mówiłem przez ostatnie lata. Prosiłem o wsparcie, o pomoc. Tłumaczyłem, dlaczego to miejsce jest potrzebne, dlaczego jest takie ważne. <clears throat> Rzeczywiście to miejsce już jest prawie gotowe. Prawie. To słowo prawie tutaj jest bardzo ważne, bo wiele żeśmy zrobili. Wiele cudów Pan Bóg musiał zrobić dla swojej ukochanej matki, żeby najpierw to miejsce kupić, potem żeby znaleźć środki, żeby rozpocząć ten remont, który ciągle trwa. Ale udało się, udało się kupić, udało się środki na remont zdobyć, choć tak jak mówię, remont jeszcze trwa i jeszcze pewnie będzie trwać przez jakiś czas. Najważniejsze, najważniejsze rzeczy żeśmy zrobili. Miejsce jest przepiękne. Kochani, nagrywam ten film, on ma być takim przygotowaniem na, do innego filmu. To ma być takie zaproszenie dla was do obejrzenia y, filmu z pustelni, który ukaże się w najbliższy piątek na naszym kanale. Nagrałem go w zeszłym tygodniu z panem Jackiem, który pomaga mi tutaj w sprawach internetowych od, od wielu lat i któremu jestem za to bardzo wdzięczny. Pogoda nam tylko troszkę nie dopisywała, padał deszcz, ale to nic. To będzie film, w którym zobaczycie pustelnię, zobaczycie to niezwykłe miejsce. Usłyszycie jeszcze raz historię Może w tych wątkach, których żeście do tej pory nie słyszeli. Zobaczycie, jak tam jest pięknie, co żeśmy zrobili i co jeszcze musimy zrobić. Dlatego dziś chciałbym was bardzo, bardzo zaprosić na piątek na obejrzenie filmu Pustelnia Triumfu Niepokalanego Serca Maryi. Kochani, o tej pustelni tyle razy mówiłem, prosiłem o wsparcie. Ona powstała w dużej mierze dzięki was, dzięki środkom, które żeśmy zgromadzili, dzięki waszym otwartym sercom. Ilu z was, naszych słuchaczy, to dzieło wspierało, wpłacali żeście datki mniejsze, większe. Bardzo wiele osób otworzyło swoje serce właśnie na, na tę ideę Pustelni Triumfu Niepokalanego Serca Maryi. Przez te kilka ostatnich lat mówiłem, jak bardzo to miejsce jest potrzebne. Jak bardzo Matka Najświętsza o to miejsce prosiła. Prosiła przez jedną z mistyczek współczesnych. Najpierw to miejsce zrodziło się w moim sercu, potem przyszło potwierdzenie z nieba, a potem przyszło następne potwierdzenie poprzez fakt, że, że nam udało nam się znaleźć środki na kupno tego miejsca. O tym wszystkim będę mówić dokładnie właśnie w tym filmie. Z pustelni. Nakręcony ten film jest na pustelni. Będą piękne widoki okolicy Beskidu, w którym ta pustelnia się znajduje. No, warto obejrzeć, naprawdę warto obejrzeć, zwłaszcza ci, którzy to dzieło wspierali. Będziecie mieć radość wielką w sercu, bo zobaczycie, kochani, do czego żeście przyłożyli swoją rękę. Jak mówiłem, to miejsce jest miejscem przez Pana Boga upragnionym, wskazanym. Wiele znaków żeśmy otrzymywali, że właśnie chodzi o to miejsce. Zresztą fakt, że znaleźli żeśmy środki na jego kupno, to jest wielki cud, naprawdę wielki cud. Ja na samym początku powiem wam tak szczerze, bez owijania w bawełnę, że wątpiłem w to, że nam się uda, tak po ludzku wątpiłem. Brakowało mi takiej głębokiej ufności i wiary, ponieważ no rzeczywiście to było potężne wyzwanie, powiem tylko tyle. To było potężne wyzwanie i materialne, i logistyczne, i takie no duchowe trzeba było zrobić takie salto mortale. Może to nawet nie było zwątpienie, ale, ale takie no ciche powątpiewanie. Wiedziałem, że Bóg robi cuda, ale może powątpiewałem w to, że, że, jest, że zrobi ten cud dla nas. Tak sobie myślałem, że może ważniejsze rzeczy są, ale okazało się, że w oczach Bożych ta sprawa była bardzo ważna, ponieważ rzeczywiście no, szereg cudów się dokonał. Największy cud, żeśmy to miejsce kupili.
i że remontujemy z waszą pomocą. Kochani, zrobili żeśmy wiele. Dobudowali żeśmy kaplicę, wyremontowali żeśmy kotłownię, ogrodzili żeśmy. Wiele żeśmy zrobili, ale jeszcze wiele pozostało do zrobienia. Zwłaszcza uporządkowanie otoczenia, położenie kostki, położenie płyt takich kamiennych tam. To wszystko, co jest, to się sypie. Potężne błoto jest, bo to ziemia gliniasta. To wszystko trzeba usunąć. Dlatego no, jeszcze potrzeba troszkę materialnych środków, żeby to dokończyć wszystko. W środku jeszcze trzeba odmalować, bo w środku żeśmy takich w głównym budynku remontów wielkich nie robili. Odświeżyć trochę trzeba, elektrykę troszkę tam pozmieniać, pouzupełniać, lampy powymieniać, niektóre łazienki pomalować, wymienić armaturę, bo w niektórych jest zużyta. No, wydaje się, że to nie są wielkie, potężne remonty. Ścian nie będziemy wybijać i, i kafelek nowych nie będziemy kłaść, ale no, na to potrzeba grosza. Co się nie, co się nie, jeden czy drugi prysznic trzeba zmienić. No i przede wszystkim kuchnię, całą kuchnię trzeba zmienić, bo kuchnia się rozsypała, zużyła się kuchnia, meble wszystkie i, i sprzęty kuchenne trzeba zmienić. To jest też bardzo duży wydatek. Dlatego no, to nas jeszcze czeka trochę, trochę takich w głównym budynku. Dwa boczne budynki żeśmy ogarnęli, kończymy już tam te remonty. Kaplica jest przepięknie zrobiona, tylko ustawić meble kaplicowe, ławki, ołtarz i całą resztę. Znaleźli się dobrzy ludzie, którzy ufundowali y, przepiękne figury do kaplicy, no ale jeszcze potrzeba, y, potrzebna jest droga krzyżowa na zewnątrz, figura świętego Michała Archanioła, y, figura Matki Bożej. Na razie na zewnątrz mamy tylko figurę świętego Józefa, którą żeśmy kupili, no i figury do kaplicy. Także no jeszcze troszkę, troszkę potrzeba, to już jest taki ostatnie, że tak powiem, wysiłki, ale jeszcze potrzeba. Jeżeli byśmy rzeczywiście mieli środki, to do wiosny mam nadzieję, że już wszystko wykończymy i że będzie y, możliwość poświęcenia i otwarcia Pustelni Triumfu Niepokalanego Serca Maryi. Kochani, to miejsce jest tak bardzo drogie memu sercu, ale też drogie sercu Matki Bożej. Mamy wiele znaków różnych, które otrzymujemy z nieba w taki czy inny sposób, że to miejsce Matka Boża sobie w szczególny sposób wybrała I już teraz powiem, bez wchodzenia w szczegóły, dzieją się cuda. Ludzie, którzy tam pracują na tym miejscu, doświadczają cudów w swoim życiu i w cudu, cudów w życiu swoich bliskich. Uzdrowienia duszy i ciała i różnego rodzaju no, niezwykłe wydarzenia. Zresztą Matka Boża obiecała, że tak będzie, że na tym miejscu będzie udzielać wielu łask. Nie będę wchodzić w szczegóły, żeby nie budzić sensacji, ale jeden z naszych pracowników, który tam pracuje, rzeczywiście doświadczył wielkiej łaski od Pana Boga, uzdrowienia osoby sobie bardzo bliskiej. Łączymy to i mamy dowody na to, no właśnie z tymi obietnicami Matki Bożej, które złożyła co do tego miejsca, które sama sobie wybrała na pustelnię triumfu swojego niepokalanego serca. Kochani, żeby skończyć tę pracę, potrzebujemy jeszcze wsparcia, pomocy. Ja myślę, że ten film, który w piątek się ukaże, a do którego obejrzenia bardzo Was zachęcam, pomoże Wam podjąć decyzję jeszcze na, na dalszą pomoc. Zobaczycie, że to, co żeście do tej pory składali, dawali, wspierali nas, to się nie zmarnowało. To żeśmy bardzo dobrze wykorzystali, najpierw kupując to niezwykłe miejsce, bo miejsce jest niezwykłe, no i remontując rzeczywiście, robiąc piękną kaplicę tam i, i, i tak jak mówiłem wielokrotnie, żaden grosik z tego, coście złożyli, się nie zmarnuje. I, i dzisiaj mogę to jeszcze raz potwierdzić i obiecać, że z tego, co, czym żeście nas wsparli, nic żeśmy nie zmarnowali i na pewno nic nie zmarnujemy. To wszystko żeśmy skrzętnie na chwałę Bożą wykorzystali i, i, i przeznaczyli no, rzeczywiście na, na dzieło Bogu bardzo miłe i, i dzieło, które będzie na pewno ku chwale Boga w Trójcy Jedynego i ku chwale Jego niepokalanej Matki. Dlatego dziękując wszystkim za wsparcie tego dzieła, bo bez was by to nie powstało i, i nie ma mowy, żebyśmy to po pierwsze kupili, a po drugie jeszcze cokolwiek tam robili, a jednak robimy bez większych długów, nawet jeżeli po drodze się jakieś pojawią, to pojawiają się wspaniali, dobrzy ludzie też, którzy pomagają to zaraz z tymi długami się uprzątnąć. Też tak ostatnio było, żeśmy się lekko zadłużyli na kaplicę, ale pojawił się wspaniały człowiek, no i, i, i pomógł dług spłacić i, i jeszcze zostało, żeśmy mogli coś zrobić. Dlatego bardzo, bardzo wam dziękuję, drodzy przyjaciele, za wasze wielkie serca, za waszą wielką wiarę, za miłość do Boga, do Jego Matki.
za to, że wspieracie dzieło misjonarzy Jezusa Miłosiernego i wspieracie nasze dzieła, nasze inicjatywy, to, co my podejmujemy na chwałę Bożą i na chwałę Matki Przenajświętszej. Bardzo Wam za to dziękujemy i prosimy o ten ostatni wysiłek, o to wsparcie na końcu, żebyśmy, no jak gdyby dali radę dokończyć te, te remonty, żebyśmy to dali radę wszystko jeszcze no, wypolerować, wypieścić, wykończyć, wymalować, powymieniać, co tam potrzeba. Jeszcze trochę ławek parę trzeba do kaplicy zrobić, bo, bo przymało tych ławek jest. No, jest jeszcze troszkę takich rzeczy, które, które musimy zrobić. Wydaje się, że to nie są rzeczy wielkie, no ale, ale bez nich będzie ciężko. Bez tych rzeczy, jeżeli się ich nie zrobi, to będą luki, będą braki, dziury będą takie. To nie będzie kompletne, ani nie będzie doskonałe dla Matuchny Najświętszej. Chcielibyśmy jej ofiarować takie dzieło, które będzie doskonałe, które będzie godne jej, naszej matki. Dlatego prosimy jeszcze o wsparcie, a mamy wspaniałych pracowników, wspaniałe ekipy mamy. Dwie ekipy, które tam pracują, jedna robi co innego, druga robi co innego. Mamy wspaniałego stolarza, pana Romka, teraz robi meble do zakrystii. Mamy dobrego elektryka, dwóch wspaniałych ludzi, którzy robią kotłownię całą i, i, i wszystkie rzeczy związane z ciepłą wodą i, i z ogrzewaniem. No jest to wyzwanie duże, bo to są trzy budynki i, i będą ogrzewane z jednej kotłowni. Tę kotłownię żeśmy musieli całkowicie zmienić, zmodernizować, rozbudować troszeczkę, kupić najnowszy sprzęt, żeby mógł ogarnąć te trzy budynki, bo do tej pory było bardzo, ale to bardzo zimno. Jeden stary pies był, który zupełnie sobie nie radził z tym wszystkim. Dlatego no, zrobiliśmy całą masę takich no, mocnych rzeczy, rzeczy, które były potrzebne, bez których cokolwiek innego byśmy zrobili, to by nie, nie funkcjonowało tak, jak potrzeba. Dlatego też trochę czasu to zajęło, troszkę pieniążków poszło w takie rzeczy, których nie widać, a trzeba było zrobić. Ale ufamy Panu Bogu, że uda nam się to wykończyć. Chociaż już tak jest, no, coraz ciężej. Na początku było łatwiej. Na początku było łatwiej i, i jakiś grosz pozyskać i, i te wpłaty były większe, natomiast w tej chwili jak gdyby, no, dlatego ten film, żeby was troszkę ożywić, żebyście widzieli, że, że to, co robimy i mówimy, że rzeczywiście tak jest, że, to nie, że nikt z was, was nie zwodzi, że wam tu nie opowiadamy jakichś rzeczy, które są nieprawdziwe.
Kochani, dzisiaj remonty, to powiem szczerze, ja sobie sam nie zdawałem sprawy, że remonty to jest tak trudna rzecz. Że są tak kosztowne, czasochłonne i wymagają no, dużo czasu. Czasu wymagają i wysiłku potężnego, żeby znaleźć dobrych fachowców, żeby, no, a jeżeli się robi takie gruntowne remonty, no to, to rzeczywiście czasu dużo potrzeba. Bo coś tam się sypie, jak się jedno ruszy, bo jak się ruszy jedno czy drugie, no to trzeba trzecie zrobić. Wychodzą dodatkowe koszty, które były nieprzewidziane, no i, i potem się to ciągnie. Ja myślałem, że już remonty się zakończy do końca sierpnia, września, a tu mamy październik, jeszcze nie widać końca tych remontów, bo w międzyczasie było odwadnianie, osuszanie, bo w międzyczasie jeszcze coś tam było, coś się zawaliło, coś się potłukło, coś trzeba było zmienić, coś trzeba było przekopać, rozkopać, no i, i jesteśmy spóźnieni o dobre dwa trzy miesiące w tych remontach, i, a, a finanse, które były na coś innego, poszły na coś innego. Dlatego Bóg zapłać i prosimy jeszcze na tej końcówce o wsparcie, chociaż wszyscy już zmęczeni jesteśmy i my troszkę, i pewnie wy już moimi prośbami też, ale, ale kochani, to przecież dla Matki Bożej, to przecież dla Matki Bożej. Chcemy wszyscy, żeby było to piękne miejsce. W piątek zapraszam Was. Wejdźcie na nasz kanał i obejrzyjcie film Pustelnia Triumfu Niepokalanego Serca Maryi. Film jest bardzo ładny, nie jest długi, bo piętnaście minut trwa, ale, ale pan Jacek go rzeczywiście bardzo pięknie zrobił ze swoją żoną, za co im bardzo, ale to bardzo dziękuję. Taki jest troszkę nawet ten, ten film melancholijny i nostalgiczny, bo, bo jest pełno chmur, popaduje troszkę deszczyk. Dobrali taką ładną, nastrojową muzykę, no powiem, można się rozmarzyć i zamarzyć, a na pewno można się przytulić mocno do serca Matki Bożej, czego i sobie, i wam życzę, kochani przyjaciele. Na zakończenie chcę was pobłogosławić z głębi mojego kapłańskiego serca. Niech wam Bóg wynagrodzi wszelkie wsparcie, którego nam udzielacie, i duchowe, i materialne. Niech wynagrodzi wasze wielkie serca, waszą miłość do Matki Najświętszej. Niech stokrotnie wam błogosławi poprzez jej niepokalane serce i poprzez przeczyste serce świętego Józefa. Te dwa serca zawsze są razem. A tak na marginesie powiem, że figurę świętego Józefa już mamy. Ktoś ufundował. Potrzebujemy jeszcze fundatora na figurę Matki Bożej, żebyśmy ją też na zewnątrz ustawili w pobliżu figury świętego Józefa.
W tej chwili jesteśmy na takim etapie, że można rzeczywiście fundować różne rzeczy. No, samemu jest do ufundowania kilka figur, droga krzyżowa jest do ufundowania. Potrzebna jest ładna monstrancja, gdyby ktoś miał ochotę ufundować, złożyć ofiarę na ten cel. Jest kilka, świętego Michała Archanioła figura jest potrzebna, piękna. Mam na oku taką figurę, bardzo piękna, ale też bardzo droga. Z Francji przywieźli, na internecie można zobaczyć, potężna figura świętego Michała Archanioła z metalu, z brązu. Tak jak patrzyłem, tak mi się spodobało, mówię, o, ale by była piękna na pustelnię, no ale bagatela figura ponad trzydzieści tysięcy kosztuje. Ale kilka osób, gdyby się skrzyknęło, a może jakaś jedna osoba zasobna. Pan Bóg ma swoje drogi, Pan Bóg ma swoje drogi i, i, i posyła dobrych ludzi. Dobrych ludzi, dlatego, kochani, no, te figury są na zewnątrz teraz potrzebne. Do, do wnętrza figury już mamy ufundowane. Jedna rodzina ufundowała wszystkie figury do wewnątrz z Francji i z, z Hiszpanii i z Francji, z, przepraszam, z Portugalii przyjadą te figury. Matka Boża z Portugalii przyjedzie z Fatimy, a święty Józef przyjedzie z Hiszpanii. Przepiękne figury, naprawdę przepiękne dzieła sztuki. Będziemy się, no, nasze serca na pewno będą otwierać. Przypomina mi się święty Jan Vianney, który mówił, że dla Boga i dla Jego Matki wszystko co najlepsze. Dlatego my też szukamy i obrazów, i figur, i, i wszystkiego, co by było najlepsze, najpiękniejsze, najbardziej nas do Boga zbliżało. Nie jakieś odpadki, ochłapki i, i coś, co jest tanie i, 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 i brzydkie, ale coś, co jest bardzo piękne. No a piękne rzeczy kosztują, dlatego nie dziwcie się, ktoś może powiedzieć, a bo ksiądz Grzegorz wybiera rzeczy najdroższe. Tak, to prawda, ja wybieram rzeczy najdroższe, bo to są rzeczy dla Pana Jezusa i dla Matki Bożej. A nie ma takiej ceny, żebyśmy nie zapłacili dla naszej najlepszej mamy i dla Pana Jezusa. Jeżeli nie w tym roku, to będziemy składać, zbierać, pukać, stukać i może za jakiś czas kupimy, ale kupimy coś, co będzie godne tego miejsca, kto będzie godne Boga w Trójcy Jedynego i Matki Najświętszej, co będzie zachwycać i porywać serce ku Bogu i ku Jego Matce. Kochani, jeszcze raz Bóg zapłać i prosimy jeszcze o wsparcie na tej końcówce, a niech was błogosławi, broni i strzeże przez niepokalane serce Maryi, przez przeczyste serce świętego Józefa, Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Ufajmy Panu.